A to to było w pięćset końcu na moim kanale i nagrałam to już drugi raz, bo kurde, wyłączyłem dźwięk, a i tak dźwięk z gry były. I było tak głośno oczywiście, no a ja nie umiem wyłączyć dźwięków w tle, więc mam nadzieję, że tym razem się wszystko nagra. A dzisiaj pokażę wam pięć podróbek gier. Więc zaczynajmy i mam nadzieję, że tym razem się wszystko fajnie nagra, bo jak nie, to nagrywam na telefonie. Chcę na BlueStacku, żeby się lepiej oglądało i lepiej mi potem to wszystko robiło. Jeszcze mi tu słońce świeci. To... Dobra, wchodzimy do pierwszej gry i szybko to przelecimy. A pierwsza gra to podróbka G T A, czyli Gangster Crime. Już nie pamiętam. No ogólnie to jest podróbka G T A i nie będę udało zaskoczenia. Ta gra wyglądała kiedyś inaczej. O, ammo dostaliśmy. I ogólnie mamy pistolet. I ogólnie zacząłem strzelać już w grach. No, strzelają do mnie. A, i zginąłem. Kiedyś grałem w tą grę i to dużo pamiętam, że włamywało się na do wojska. On się na posterunku. E, aha. No niestety reklamy w tej grze są. Ale no to już nic nie poradzimy. E, ogólnie zawsze się do wojska ten włamywało, które nie wiem gdzie jest. Było gdzieś obok domu, ale to nie jest wojsko. Może to jest wojsko. Spróbujmy do wojska się wbić. Sobie mało. Ale strzelić się ludzie się nie boją. Oczywiście teraz w G T A bardziej gra się niż ten. Tą grę.
Kurde. Przyciski mi się źle ustawiły. I nie mogę skręcać. Znaczy, mogę skręcać, ale tylko w jedną stronę, o nie. Jak ja mam teraz jechać? Jak ja mam do tego wojska dojechać? Będzie ciężko. Nie no, ja, ja nie dojadę przecież. Musiałbym... A nie mogę tak i tak. Kurde. Musiałbym jakoś... Musiałbym się rozpędzić i skręcić, nie? To, to nie wyjdzie. To nie wyjdzie. O, policyjne auto. Wysiadaj pan. Idziemy do wojska. Kurde. Przynajmniej spróbujemy. Ale to nie będzie łatwe. Jak mogę tylko w jedną stronę jechać. Znaczy w jedną stronę, w jeden ten. Ale jakoś jadę. Policyjnym samochodem. W ogóle chyba jakaś mini, mini misia, jakaś misia się odpaliła. Jadę! To nie jest wojsko. Raczej to nie jest wojsko. Jedziemy dalej. Sorry, ale nie mogę inaczej jechać. Tutaj w sumie też nie można być aresztowanym. You are drawing. No co wy nie powiecie? Że tonę. Znaczy da się być aresztowanym, jak policja wyjmie nas z samochodu. I w sumie postaram się to zrobić.
Jest ta policja coś... O kurde, właściciel chyba. Znaczy chyba na pewno chce mnie zabić. Halo, bo ja nie chcę nic wam mówić, ale ja wam trochę uciekłem. Aha, i właściciel mnie goni. Próbujemy mu strzelić w głowę. Aha. Nawet nie trafiam, dobra. Nieważne, idźmy do kolejnej gry, bo ta gra no, była kiedyś fajna, no ale jak gra się w nią na BlueStacku, to nie jest fajna i w sumie kiedyś ta mapa inaczej wyglądała. Dobra, idziemy do kolejnej gry, bo chcę szybko ten odcinek w sumie skończyć, bo na drugi raz nie chcę się chyba nikomu nagrywać. O, i to one. Kolejna gra to Real Craft i teraz w ogóle dopiero założyłem, że mogę rozszerzyć ekran na maksa. Więc jednak... A, super, tylko że reklama mi jakiegoś już to nosa wylatuje. Super, co mi z tego, żebym zamknął grę? No ja tutaj trochę, no grałem, bo w końcu ten... I ogólnie ta gra wyglądała kiedyś inaczej. Wam powiem. Teraz wygląda tak sobie. No chyba sobie pobrałam inną wersję, bo podróbek Minecrafta to jest dużo. A w ogóle to podróbka Minecrafta. No tak, zapominam o najważniejszej rzeczy. I ogólnie, o, aksolote, aksoloty i jakieś małe cośki. Chyba to są rybki. Tak, rybki. Kurczę, w ogóle jestem, nie patrzyłem, jak wyglądają tutaj potwory. Bo kiedyś wyglądały no, realnie, ale pytanie... Uuu, chyba tutaj nie znajdę. Y. Chyba nie ma jajek spawnujących. Y. A jednak są. Y, To jest chyba zombie. To jest szkielet, to jest chyba piglin. To jest chyba kostka magmy. Jest tu gast.
Czy tchór? A to chyba nie gaz. Kupiec. Gasta tu chyba nie ma. Mówię. Jedźmy. Wrona. Wronę sobie zgubimy. I pustynnego zombiaka. Uff. E, nie to. Te reklamy są co... Czemu mi wyskakują takie reklamy? I czemu mi wszystko się zlagowało? Dzisiaj wszystko jest po nie mojej myśli. Chcesz normalnie nagrać odcinek? No to nie, nie nagrasz. Ale dobra, nie wracajmy do tamtego Minecrafta, po prostu pokazałem wam, jak to wygląda. Widzieliście wszystko. Nie. W ogóle i sorry, taki odcinek, poprzedni odcinek. Jak poprzednio nagrywałem, to odcinek mi lepiej wyszedł. W ogóle mówiłem wiele o tych grach, o wszystkich, które tu mam. Dobra, idziemy do kolejnej gry, czyli podróbki kociego simulatora, którego kiedyś widziałam. I nie będę tym razem powiększał ekranu. Chociaż dobra, powiem. Tutaj chyba nie powinno być reklamy. Na kanał Kuba osiemdziesiąt pięć Mobile to nie jest taki głupi pomysł. Mm. Ogólnie, na tej grze też nie będę się długo rozwodził, ale to dlatego, że właśnie na tej grze nie da się długo rozwodzić, bo chodzi o to, że tu się zabija różne stworzenia, na przykład człowieka, który tam jest. Chociaż raczej z człowiekiem mam za mały poziom. Wybija się poziom, potem się partnera skołuje. Potem jak skołuje się partnera, to, to ten, to on ma chłopie, ale więcej mu zadajemy. Jak się skołuje partnera, to się wbija poziom kolejny i No i wtedy potem się wbija pozioma, się w ciążę zapadnie, jak się zapadnie w ciążę, to, mm, to się rodzi dziecko i trzeba dalej zabijać te zwierzęta, żeby dziecko się urodziło i ogólnie. No taka trochę nudna gra, bo tylko zabijacie tak naprawdę zwierzęta. No ale cóż. Myszy będą uciekać, ale się zablokowały. Dobra, mamy trzeci poziom. Myślałam, że zaczęła mi uciekać mysz, która właśnie ten, którą właśnie upolowałem. Dobra, upolowana, chociaż nie jest łatwo tutaj polować. Dobra, i ogólnie jednak są reklamy. Nie ma chyba gry mobilnej, w której nie ma reklamy. Ogólnie tutaj też są ciekawostki, ale my no ich nie odkryjemy. <laughs> O, kurde, czemu ciągle escape'em chcę wychodzić? A, chyba grę zlagowałem. Ja nie mogę. Ach, jeju. Ale dobra, w sumie i tak więcej wam tam nie miałem co pokazać. Jedynie chciałam pokazać, że są te bossy i że mapa się nie zmieniła, odkąd ja grałem. A w tą grę grałem kiedyś z moim kuzynem, w tą grę grałem też, tą i tą też grałem. I w sumie nie wiem, jak ja się nie zanudziłem w tej grze. Dobra, idziemy do następnej gry po prostu. Ta gra to podróbka Brawl Stars, czyli Zoba. I ogólnie powinna być dość wam znana, ponieważ kiedyś na, nagrywałem. Miałem moją chwilę.
Czy, czy to serio jest takie rozpikselowane, czy po prostu na BlueStacku jest tak rozpikselowane? Spójrzcie na oczy. Widać, jak piksele latają. Chociaż możliwe, że było już takie. To kupię jakieś ulepszenia. Nie wiem, co one robią tak naprawdę. Tu nie mogę już. Dobra, ale żeby nie było, że już tyle o tej grze chciałam powiedzieć, czyli o podróbce Brawl Stars, to zagramy jedną jedną gierkę. Tak standardowo. O, i oczywiście możemy wybrać, gdzie się pojawimy. Ja chcę tam się pojawić. O, nie wyszło. Szybko muszę jakąś broń sobie upolować. No. Gościu. Ty jesteś botem, akurat by bot mnie zabił. To wiesz. O nie, on mnie raczej zabije już. No chyba, że się wybronię. Dobra. No co tchórzysz? No. Chociaż przed chwilą to ja przy nim uciekałem. Kurde, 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 kurde. Uciekam, uciekam, uciekam. Tak, przepraszam, powiedziałem, że tchórzy. Ale ja też mogę tchórzyć. Ogólnie są emocje, oczywiście. Ja go zabiłem, nie ty, nie ty. Ja go zabiłem. Ja mam lepsze... A. Dobra, nie było tego. Chciałam powiedzieć, że mam lepsze bronie, ale... Przyjechałem. Pięć minut, dobra, odblokujmy jeszcze tą skrzynkę. No i lećmy do ostatniej gry dzisiaj.
I ku, nagrałam dziewiętnaście minut, a tamten nagrałam trzydzieści ileś minut. Czajcie to? Dobra, no ale mam nadzieję, że tym razem się uda, idziemy do kolejnej gry, do ostatniej gry. Bo jak wyjść z tej... Reset. Ale ostatnia gra, jaką chcę pokazać, to podróbka Fall Guys, Stumble Guys. Ja dawno w Stumble Guysa nie grałem, no ale dowiedziałem się przed chwilą, co tu jest, bo oczywiście, jak to mówiłem, drugi raz już nagrywam ten odcinek. Więc po prostu e, zagrajmy jedną rundę. Ostatnio mnie dołączyło z takimi botami, które w ogóle nie grały i w ogóle była śmieszna sytuacja, bo e, było, że było siedem uczestników, a osiem musiało przejść i było, że przeszło siedem na osiem. I trzeba było czekać, aż się gra zakończy. Ale tu chyba nie ma tych botów. To mnie trochę martwi, bo ja dawno nie grałem w tą grę. A to jest takie coś. Rozumiem. Super. No. Rozumiem, to takie co. Takie. Tak. Ale spokojnie. Zresztą, a na tej mapie chyba nigdy nie grałem. O, o ile dobrze pamiętam. W sumie ciekawe, czy na moim koncie mi coś tam dali fajnego. No. Nie no, na pewno nie dali. Po co by mieli mi cokolwiek dawać? Czemu ty się nie ruszasz, typie? Reszta się rusza, a tamten się coś nie ruszał. Ten też się chyba nie ruszał. Albo się... A nie. O. Przeszło. szesnaście osób. I ogólnie nie wiem, czy dalej Stumble Guys jest popularne, ale chyba już nie. O ile dobrze pamiętam. Czy to dobrze, czy to źle? Tego to ja nie wiem.
W sumie, w sumie nie lubię. Nie fajnie, jak podróbka jakiejś gry się wybija. Tą mapę to ja znam. Tylko czemu tu jesteśmy podwójnie? Ja nie pamiętam już jaka tu tak, jaką tu taktykę trzeba mieć. Yy. Hop. Hop. Hop, hop, hop. Super, spadłem. Yy. Pamiętam, że kiedyś się tak zbagowałem chyba. A nie pamiętam, czy to było tu, czy to nie było tu. O, przeszłem. W sumie ja nawet nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale przeszłem. Znaczy w sumie, no, jak zrobiłem, deska szybciej spadła. No ale nie wiem, jak ja się utrzymałem na dłużej. W sumie, no, w sumie nie utrzymałem się. Zaczął jakiś misiek. A ja a go chyba jeszcze pamiętam. Ejku, szybciej to pójdzie. O nie, nie lubię wyścigów. Nie lubiałem, znaczy się wyścigów na koniec. Tu zazwyczaj te emotki, które teraz inaczej nazwali twórcy, robią wielką ilość. No. No już raczej tego nie wygram, bo no potem już tam, o, już tam przy mecie jest. No. Dobra. No ale cóż, przynajmniej wiem, że nie grałem z botami ostatnio. Znaczy, jak no dziesięć minut, dwadzieścia minut temu. Mm-mm. Dobra, na koniec możemy sobie otworzyć, oglądać reklamę i otworzyć koło fortuny i jakąś epicną okruciałę. Epicne okruciałe. Polskie tłumaczenie. Tak samo jak jest, jak się wpisze kod, to jest zaniechaj. Ej, to jest to, co ja nie miałem na, na telefonie.
Ja tego nie miałam na telefonie, pamiętam, jak byłam wkurzony, że to ma mój kuzyn, nasz kolega, a ja tego nie miałem. Teraz widzę, że, tu, że tutaj jest, czyli coś na moim telefonie było nie tak. Dobra, ale nieważne, oglądam reklamę i widzimy się za chwilę. Reklama się skończyła. To teraz otwieramy i zobaczymy. Może wyleci coś specjalnego w końcu. No, nie grałem. No, tak. Dobra. Otwórzmy jeszcze to dziwne coś. Nie wiem, co to jest. No, ta, już wierzę. No, na pewno. Na pewno tyle. Mhm, tak, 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 na pewno. Mhm, no. Tak. Na pewno tyle dostanę dzięki temu. Na pewno. Na sto procent. I będę same specjale zrobił. Oczywiście. Ach, jak ja lubię się z tych reklam nabijać. Dobra. Co to jest? Dwa jakieś dziwne ptaki. I co, i mam dziwnego ptaka? A, to nie tu, to tu. Mam dziwnego ptaka. Mam jeszcze takiego skina i takiego. A skąd ja go mam? Dobra, nieważne. Ale myślę, że na tym możemy skończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał, że chcecie więcej, że w ogóle po podobało mi się to, że nagrałam na BlueStacku, a nie na telefonie. Pomimo tego, że nazywa się seria Kuba osiemdziesiąt pięć Mobile, no to w końcu nagrałam gry, które są na telefonie, prawda? Dobra, ja się z wami żegnam, pa, cześć!